Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Notruf 112 OSP. Dzisiaj zrobimy troszeczkę takich kultowych może wyjazdów. Widzowie, dawno nie było tego Notruwa, więc odkujemy się od nowa i leci, widzowie, wszystko od nowa. Niestety ja się nie wyrobiłem z planem na poniedziałek, więc zrobimy to prawdopodobnie albo we wtorek, albo w kolejnym odcineczku. Tego się już dowiecie, jak będziecie oglądać wszystkie filmy, które są codziennie o godzinie 17. Wiem, że obiecałem wam zmianę planu całego, ale to spokojnie, jeszcze się wszystko zmieni i jeszcze wszystko będzie w jak najlepszym, widzowie, porządku. I jeśli jeszcze wy nie zostawiliście suba na kanale, ani łapeczki w górę pod tym filmem, to widzowie, bardzo was serdecznie do tego zachęcam, żebyście zasubskrybowali i zalajkowali ten kanał, bo naprawdę taki content jak ten was nigdy nie ominie, a naprawdę warto, warto i być ze mną. I zobaczymy, jakie dzisiaj dostaniemy wyzwania. Pierwsze co, to pewnie chyba pojedziemy do kosza na śmieci? Albo raczej tak. O nie, co tu się pali? Śmietniki? Mogą się palić i śmietniki. Gdzie one się zajmują? Co tutaj się dzieje? A, śmietniki się palą, albo grill. Grill się pali, dobra, okej, widzę już. Działania gaśnicze, urządzenie szybkiego natarcia. Zrobimy szybko. I pamiętajcie, jak nie macie zabezpieczonego terenu do grilla, to warto to zrobić, bo naprawdę może być potem problem to ugasić, jak wiecie, szczególnie jak jest sucho. Palimy i jedziemy. Ten już tu będzie gasił, miejmy nadzieję. I że będzie wszystko w porządku. No i też was, widzowie, bardzo serdecznie zapraszam na Discorda oraz Instagrama. I też na Instagrama bardzo serdecznie zapraszam, bo tam się dowiadujecie o bardzo różnych ciekawych informacjach. O, już się trawa chciała zająć. Dobra, ja muszę teraz tak, zbudować wlot wody gaśniczej oraz szukaj tlącego się powietrza, jeśli można już. Nie mogę jeszcze na wszystkich tych. No to dogaś to. Czemu to się nie chce czemu on nie chce tego dogasić?
Dogaś to po prostu. Urządzenie szybkiego natarcia, a to kompostownik się zapalił. Ktoś coś pewnie wrzucił i troszeczkę problem już się robi. Co tu jeszcze się takiego pali? Niby. Ale jak stąd lepiej to ugasić niż nie. Tli się jeszcze? Jeszcze trawa się tu tli. No niedobrze, niedobrze. Pożar na otwartej przestrzeni, jak to zawsze. Szukamy tlącego się płomienia teraz. Ja już wąż szybkie natarcie na razie tu odłożę. I zobaczymy, co to wskaże. I tak to właśnie, widzowie, wygląda. Tu, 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 ru, tu, ru, tu. Dzisiaj zaraz sobie zrobimy troszeczkę akcji. I co ten gościu stwierdzi? Który to jest od tego? Który to poleciał? No trochę jeszcze jest. Tu, czy ktoś może otworzyć? Ej, panie. Ja pana jeszcze szybkim natarciem nie wracałem z tym. Niech on mi nie wraca, bo tu jeszcze jest ogień. I to spory, z tego co ja tam widziałem. To nie ma jaj z tym. A to jeszcze tak dogaszę, ale to musi przyjść ktoś z widłami. Idzie ktoś z tymi widłami? Idzie, dobra. To jest jeszcze ok. A to jeszcze tak podogaszam. Żeby było jak to w najlepszym, pięknym porządku u nas. I już gościu z widłami leci, ja już tu odpalę. No idź. Coś ci ludzie mają problem, widzę. Dobra, szybko żeśmy wznowili szybkie natarcie. Żeby to się jeszcze chciało ugasić. Dobra, i teraz przydałoby się sprawdzić, gdzie jest ten pan z tym szybciutkim kamerą termowizyjną. O, tu leży, dobra. I teraz sprawdzimy, czy jest już wszystko w jak najlepszym porządku. Na razie widzę, że tak. Więc jest git. Dobra, jest git. Wracamy do bazy. 21. Przygotuj do akcji, spakuj się. Spakuj się i jedziemy. Tu, no co się dzieje, panie? Pani, w zasadzie. Kompostownik podpalili.
<coughs> Dobra, pierwsza akcja w... No już się zajęliśmy w zasadzie tym. Dobra, wyłączamy pompę. Czekajcie, bo muszę to odłożyć. To nie zadziała tak. Dobra. Wszystko. Kamera chowamy. Muszę zapamiętać, gdzie ona tu leży. Dobra. I zamykamy to, co swoje. I jest git. Tu, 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 tu. Dobra, ben, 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 jest git. Dobra, wracamy do bazy. Jeszcze niech ten zejdzie z pola. I dowódca sobie już siedzi. Jest git wszystko? Drabinę trzeba jeszcze schować. Czemu ona się nie chce schować? Where are you? Nie użyj. Coś jest nade mną? Nie ma nic. Ale ja jej nie chcę użyć, tylko chcę ją zachować. Ale to się... A, o to chodzi. Dobra, wszystko wiemy. I wracamy do bazy. Wyrusz. No i widzowie, wbijamy do 850 subów na kanale. Nie brakuje nam już naprawdę dużo. A warto wbić. Już wbij sobie sam. I wracamy do bazy. No i o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli wam się to wszystko, ten odcineczek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, bo jak mówię, wbijamy 850, a my lecimy do koszar na kolejne wyzwanie. Bo naprawdę zobaczymy, co nas będzie może czekać. Może wyjedziemy na dwie jednostki, tego nie wiemy. Nie mógł poczekać, aż przejadę. Tylko musiał się... Oj, po nią przejechałem. Trochę mi przykro. Tu, bardzo przykro, że przyjechałem, ale trudno, zdarza się. Zajeżdżamy. Rozbieramy się i idziemy na kolejne wyzwanie. Tu, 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 tu. Ja wiem, widzowie, ja o tym planie pamiętam, ale to wszystko będziecie mieli przedstawione w całkiem innej formie, bo ta forma będzie lepsza do nagrywania niż troszeczkę taki, jak to można powiedzieć, chaos, który panuje. Ale to wszystko unormuję i będzie wszystko w jak najlepszym, pięknym porządku.
No i też będziecie powiadomieni na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, oraz Instagrama. Wszystko jest w opisie. A dlaczego nie mogę skorzystać z krzesełka? O, mogę. Dobra, jest kolejne wyzwanie. Czekamy, co zadysponuje. Jedzie ten. I jedzie ten, jedziemy tym. O piękną panią. Idealnie. Ta pani też jedzie. Beautiful. Tu, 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 tu. No szybciej, no. Myślicie, że się to tak da? Ja wyjadę pierwszy pewnie. Tu wejdzie zawsze dwóch. Jedziemy pięknym Mercedesem. Pięknym, bo pięknym. No szybciej. Jak wsiądziesz, to pojedziemy, ja już jestem ready. Jedziemy, ja jestem gotowy. Mówiłem, że wyjadę pierwszy? Nie wiem, w którą stronę. No, GG. Do czego my będziemy jechać? Czyżby do wypadku z drzewem po raz kolejny? Pewnie znając życie to tak. Nie, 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 nie przywal mu, nie przywal mu. Dobra, jest git. Wygląda na to, żeby jakbyśmy jechali do drzewa przewróconego na auto. No jakbym wiedział, chyba. Chyba, że do czegoś innego. Nie, do drzewa. Już widzę, że tak, no. No nic, zdarza się. Co wytniemy, to wyrasta. Tradycją. Dobra. 22,90 na miejscu. Co ja mogę tu zrobić? A, ci się już zajmą, ci się już zajmą. Jest git. No normalnie, bailando. Miałem poza te wszystkie skrytki otwierać, żeby potem je zamykać. Ale tamten pójdzie na rozpoznanie i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać w dalszej części odcinka. Ja sobie już to wszystko pootwieram, tak jak chcą. Dobra, jest git. Tu. Ktoś tu steruje w ogóle? Steruje. No dobrze, no dobrze. I zaraz zobaczymy, jaka będzie dalsza decyzja w podziałowaniu. Zabezpiecz pojazd.
Bierz te. I pod koła. Policja na miejscu. Idealnie. Nie będziemy z nimi rozmawiać. Dobra, teraz tak. Drzewo. No. XD? Nie wiem, co ten gościu robi. Ewidentnie nie wiem. Ale połóż. Aha, dobra. Wymagany przez dowódcę. Okej. Ten otworzy maskę. Nie to. Asystent. Czy jest tu coś? O, ktoś wziął pilarkę. Nie, o, ten wziął. O, wziął się do roboty. Prawdziwy majstersztyk. Prawdziwy majstersztyk się do roboty wziął. Tu, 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 tu. Nita rzecz. O. Trochę nierealnie to wygląda, ale cicho. Przymkniemy na to oko. Potrzebuję jednego, panowie. Nie będę sam tego przenosił. Czekaj, tu już potnę do końca. Zabierać te kawałki. Tego drzewa. Bo co ja z nimi zrobię? Tu jeszcze trzeba przeciąć. Kawałeczek. Okej. Chytniemy. Wszystkie, wszystkie. No oni już pozbierają raczej. A, ściganie się, kto weźmie ten kawałek, no. Genialnie. Panowie, genialnie. Ale fajnie to wygląda ten Merol. Podoba mi się. Gdzie była ta pilarka? Tu. Gdzie ona była? Dobra, zostawimy ją. Kto wziął tą miotłę? On? On. No to git. Wysypuj. Posprzątamy ładnie. I proszę tu więcej nie parkować. Bo to drzewo wyrasta i będzie wyrastać. Nie wiadomo jakim cudem. I będziemy zaraz zwije robić do koszar. I to będzie wszystko idealnie. Beautiful. Siobudu budu. Siobudu budu.
Posprzątamy po wypadku. Jakby nic nie było widać. Nawet trociny. Nie wiem, czemu to się nie chce zbierać, ale trudno, no. Trudno. No i zwijamy do koszar. Tu, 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 tu. Sprzątamy, spakuj się. I się również spakuj. Wszystko. Więc ja kiedyś zrobiłem takie coś, że odwołałem tą jednostkę, ona mi była tak potrzebna. To jest fest. Dobra, zamknij tą drabinę. Ten zamknie tu. Czemu ja mam zawsze tą część? Siup, zamykaj to. Ja muszę to zamknąć. A kto zamknie tam? No właśnie. Dobra, zamykam to. Podział obowiązków idealny. Wszyscy wszystko? To wracamy, nie? Jak jest potwierdzenie, że wracamy, to wracamy. Bo nie ma co. Jedziemy. Wracamy. Jak to można powiedzieć ładnie. Do widzenia. Jedź szybciej. Dobrze, że tu mało świateł jest po drodze. To jest już mi niepotrzebne. Czemu on nie chce jechać? What? Jedź! Tu w lewo. Czemu on jedzie na sygnałach? Jedź. Nie piszczaj. I wróciliśmy właśnie do koszar. I widzowie, ja was zapraszam na Discorda oraz Instagrama. Macie link w opisie oraz zostawcie tu mile widzianą łapeczkę w górę oraz suba na kanale. Wbijamy do 850 subów. I ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka właśnie. Zajeżdżamy już do koszar, parkujemy i widzowie, ja wam się serdecznie dziękuję i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który już będzie już jutro na kanale. Eluwa!